Witajcie moi drodzy w kolejnym dniu na moim hektarze bagna, a w zasadzie to w sumie teraz na hektarze lodu. I dzisiaj poza karmieniem kur też sobie coś porobimy. Nie pada deszcz, nie pada śnieg. Mamy tutaj lekką odwilż jak wczoraj. Już powoli śnieg znika w środku. I planuję dzisiaj dać tam membranę, pociąć kantóweczki o stych, żeby zrobić już stelaż pod tamtą blachę. E, nie wiem, czy uda mi się przykręcić blachę. Ona jest o tutaj pod śniegiem, no ale to zobaczymy. E, I jeszcze jest jedna rzecz, słuchajcie, kupiłem piecyk gazowy. Także tam stoi, rozpakujemy sobie zaraz ten piecyk i nagrzejemy trochę w kurniczku. Zaraz damy im wodę, zobaczymy, czy tam wszystko, czy nic nie pozamarzało, czy wszystko żyje. Oho, jedno co widzę, to klatka jest zamknięta, ale jest zamknięta tak w zasadzie. Nawet nie ma co podchodzić, bo tu jest dużo śniegu, a nie mam kaloszy. Nie ma żadnych śladów wokoło, więc prawdopodobnie przez wiatr została zamknięta jakoś, albo no nie wiem, jak to się dzieje. A te ślady tutaj, moi drodzy, ja się śmiałem, że to może jakiś łabędź, a później sam wpisałem w neta tropy łabędzia na śniegu, na lodzie i tak dalej i wychodzi na to, że to faktycznie był łabędź. Tym bardziej, że bardzo dużo osób z was pisało, że to łabędź. O, patrzcie, tutaj się już rozpuszcza. Coraz bardziej <laughs> nie widać tego bialutkiego śnieżku. Kaczuchy tutaj sobie stoją, chillują. Zaraz damy im jakiś świeżego żarcia, chociaż one mają żarcia. Yy, mają nasypane tyle, że powinno im starczyć spokojnie na cztery dni. O, tutaj nam woda kapie z dachu do wiadra, ale tu nam się... O cholera! Tu nam się lód zrobił. Kurde, ja chcę to zrobić, ale tak, żeby sobie nie oblać zaraz spodni. O! I oblałem buty, ja pierdzielę. I do skarpetek weszło, niedobrze. Dobra, wywalimy lód. Zaraz podgrzejemy tą wodę im. Ło, tu się zrobiło tego całkiem sporo. Czyli znaczy, że było w nocy na minusie. Ale mi łapa zamarzła. Dobra, najpierw odpalimy sobie piecyk, a później się będziemy bawić w grzebanie w jakimś to lodzie. I jeszcze chciałbym dodać, że wspominałem o, o tym, żebyście mi podsyłali linki do siedlisk na sprzedaż i tak dalej. I powiem wam, że muszę przyznać, że mam naprawdę bardzo zaangażowaną widownię. Dostałem lekko w te niecałe dwadzieścia cztery godziny, bo jak to nagrywam, to nawet dwadzieścia cztery godziny nie minęło do opublikowania. Dostałem ponad dwadzieścia wiadomości z różnymi ofertami. Także wierzcie mi, niezmiernie mi miło, bo to znaczy, że jednak mnie słuchacie. <laughs> Nie tylko ktoś puści tam w tle. No dobra, kuraki oczywiście mnie zobaczyły, to tutaj czekają. Słuchajcie, niedługo ja wam kuraki tutaj jakichś towarzyszy nowych dorzucę, albo bardziej towarzyszki. I muszę te nowe poidło podgrzewane tutaj przywieźć. Dobra, mam nadzieję, że zresztą dzień już jest coraz dłuższy, także i fotowoltaika zaraz będzie lepiej wyrabiać. Kaczucha widzę, że żyje tam. E, moglibyście się ciekawić, czemu ta jedna kaczka jest tutaj z kurami. Słuchajcie, ona kuleje, a kaczki łażą po sobie, są takie, no takie przygłupie lekko. I, I ta kaczka sama tutaj weszła i postanowiłem, że niech sobie tutaj siedzi na rekonwalescencji. No i dzisiaj jesteśmy tak wcześnie. Zobaczcie, że tutaj tylko trzy jajka są. To bardzo mało.
No ale dobra, idziemy po piecyk. W ogóle ciekawi mnie jeszcze jedna rzecz. Póki jest taki śnieg, widziałem fajny filmik, że w takim śniegu kładziecie miskę i możecie sobie zrobić lody. Normalnie tak od ręki w trzydzieści minut. Aż się zastanawiam, czy przetestować e, coś takiego i wam też nagrać. Pyk. No dobra, wyciągamy tego bydlaka. Taki piecyk kosztował, słuchajcie, dwieście złotych. Już taki mam jeden, tylko niestety nie mam go w domu, mam na budowie. I uważam, że jest to naprawdę trafiony zakup, jeśli chodzi o, o taki piecyk. Tylko zastanawiam się go, bo będziemy tutaj robić. Chociaż on mi dużo nie da, to nie wieje jak Webasto. No i ciekawi mnie też tak z drugiej strony, czy bardziej się opłaca kupić Webasto, czy właśnie piecyk gazowy. No dobra, moi drodzy, słuchajcie, mam już tutaj wężyk e, z reduktorem. Ja mam taki reduktor na szybko złączkę, ponieważ takie też butle kupuję. Mam tutaj też taki zwykły re- reduktor zakręcany. Myślałem, że nie mam węża po prostu, dlatego zostało to kupione. A się okazało, że mam węża, ale tutaj jak widzicie, no nie jest to najlepsze połączenie, aż można obkręcać. Chociaż gaz, to tam się nic nie stanie. Ale zaraz sobie wywalimy tą trytkę e, i skręcimy to na opaski z tego zestawu. No dobra, rozpakujemy sobie to tutaj. Wiecie co, jak szaleć to szaleć. Wąż też sobie weźmiemy nowy, po prostu. Nowy to nowy. Z tego tylko ściągniemy reduktor, a to będzie ciężko obciąć. To ja po prostu obetnę ten nóż, ten wąż. Hop. Dobra, wąż oczywiście się przyda, także trzeba go gdzieś schować tutaj na półkę. Na półkę ze wszystkim. Kurde, jest tak zimno, <laughs> że ten wąż to prawie by mógł pęknąć. No dobra, to się całkiem solidnie trzyma. Druga opaska czeka. Teraz my sobie otwieramy ten piecyk. Ogólnie polecam wam. Nie wiem, butla gazu teraz kosztuje sześćdziesiąt złotych. To jest butla z samym propanem, nie propan-butanem, także ona też jest bardziej wydajna. Dobrze, że to jest leciutkie. No już uderzyłem, zaraz jeszcze rozwalę. No i tak, taki piecyk kupujecie za dwie stówy. Nie wiem, na Allegro może jest dwadzieścia złotych taniej. I taki piecyk, moi drodzy, myślę, że na tej jednej butli na minimum za pięćdziesiąt złotych lekko z pięć sześć dni byście mogli go używać. A jakbyście go włączali, wyłączali, czyli na przykład ustawili go na sześć osiem godzin na tym minimum, wyłączyli go, wiadomo, żeby podgrzać temperaturę, później ją zrzucić w dół i tak cały czas, to myślę, że lekko wam wytrzyma tydzień, półtorej tygodnia. Za pięć dych, dosłownie za pięćdziesiąt, e, przepraszam, za sześćdziesiąt złotych butla. Czyli wychodzi nam ogrzewanie jakichś takich mniejszych pomieszczeń. Ten rzekomo jest do osiemdziesięciu metrów kwadratowych, ale to, to taka ściema, osiemdziesiąt metrów. Chociaż no dobra, by nagrzał, nie? Ale zawsze pytanie, jakim kosztem. Oczywiście, jeśli boicie się podłączać takiej butli gazu i tak dalej, bo są ludzie, co się gazu boją, no to nie musi, nie róbcie tego sami. Pokażę wam też taki tip, jak jest tak mocno zmarznięte i nie chce wam ten wąż najść na końcówkę, To bierzecie sobie zapalarkę, podgrzewacie węża. Oczywiście nie za mocno, tak? Żeby tam nie uszkodzić tej otuliny. Chodzi o to, żeby ją podgrzać. Chodzi o to, żeby ją podgrzać. Oczywiście za mocno otuliny nie, nie uszkodzić. I on się zrobi wtedy taki gumowy na chwilkę. Tylko musicie ruszać płomieniem. Mówię, żeby nigdzie nie wypalić tej gumy. Dobra, i teraz jak mamy taką mięciutką, podchodzimy. O, samo wchodzi. A de facto można by było jeszcze na poślizg zrobić. Pamiętajcie, na sucho to nic nie idzie. I teraz jak podgrzaliście tą końcówkę, to zanim ją skręcicie, to dajcie jej z dwie minutki w takim zimnie, żeby ta guma się usztywniła z powrotem. No dobra, jak mamy wszystko podłączone, to oczywiście musimy tutaj tą zrzucić pastylkę, pyk. I teraz podłączamy. Patrzcie, ta na klik jest zarąbista. Wy podejrzewam, że znacie głównie tą wkręcaną. Zobaczcie, ja podchodzę, klikam, przekręcam i już gotowe jest. A żeby ją ściągnąć, jakby ktoś kiedyś nie wiedział, bo dużo osób do nas przychodzi do kebaba i nie potrafi butli ściągnąć takiej, obkręcacie. Jak macie tutaj ten zielony, bez płomienia, z reguły jest płomień, to znaczy, że idzie gaz, cyk, klikacie i spada. I znowu podchodzicie, cyk, klikacie, przekręcacie na płomień, wtedy blokuje wam to i macie gotowe. Taki prosty tip. Ja wiem, że dla niektórych to pewnie się wydaje oczywiste, ale wierzcie mi, przychodzą ludzie, którzy tego nie ogarniają. Teraz tak, tu sobie wrzucamy. Ja tej osłony tutaj na butlę nie daję, bo mi to zawsze przeszkadza. Tą butlę chcecie wyjąć szybko czy coś w tym stylu i po prostu nie ma jak. No dobra, e, trzeba to tak ustawić, żeby nic nie stało z przodu oczywiście. I teraz tu jest fajne dla mnie w tym piecyku, że nie potrzebujecie prądu, żeby go uruchomić. Dokładnie tak. Zobaczcie, dajecie sobie tutaj gaz na minimum, czyli na ten najmniejszy płomień i wtedy wam się pali tylko ta środkowa. Oczywiście to nie jest żadne sponsorowane czy coś, żeby ktoś nie myślał. Nie, nie współpracuję z tą firmą. No, e, środkowy to jest mały płomień, średni płomień to dwa, a maksymalny to trzy. I gwarantuję wam, że naprawdę ma to kopa. No i teraz dajecie na ten mały, ciskacie to, żeby puścić gaz i strzelacie iskrą, żeby się odpaliło. O, poszło nam, widzicie? Mamy gaz i teraz musicie go trzymać. Mi to ciężko jedną ręką nagrać. Musicie go trzymać jeszcze, żeby troszeczkę podgrzać tutaj tą płytkę ceramiczną. O, i teraz odpuszczacie i to nam już tutaj grzeje. Zobaczcie. Ale tu zaraz będzie cieplutko. Aż ten śnieg chyba na ziemi w końcu zejdzie. Zobaczymy, może ja sobie to tam wezmę, jak będę ciął, żeby to na mnie dmuchało ciepłym. A teraz sobie jeszcze odpalimy na starcie na trzeci płomień. Zobaczcie. O, i teraz wszystkie trzy pracują. I uważam, że jeśli chcecie dogrzewać taki kurnik, jak mój, w ogóle kur się nie dogrzewa. Zacznijmy od tego, bo e, zaraz będzie dużo osób, że kur się nie grzeje, że one sobie dają radę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście, zgadzam się, kur się nie grzeje. Kury nawet w minus dwadzieścia, dwudziestu stopniach sobie poradzą. E, po co ja wstawiam tutaj taki piec? Ktoś by się zapytał. E, jest jedna rzecz, którą u mnie powinienem grzać. A mianowicie Chyba nawet sobie kupię jakieś maty grzewcze do tego magazynu energii, ponieważ baterie LiFePO cztery, czyli te tutaj co są, one najlepiej działają powyżej dziesięciu stopni, tak? Od dziesięciu do trzydziestu stopni, żeby było w pomieszczeniu i im jest dobrze. Jak są w temperaturach ujemnych i chcecie je ładować, bo one bez problemu przy minus dziesięciu też się rozładowują, w sensie możecie ich uży-, możecie je użytkować, ale problem się robi, jak zaczynacie je ładować. Bo jak zaczynacie je ładować, coś tam się w nich osadza. Nie chcę gadać bzdur, co, bo, bo nie pamiętam aż tak, ale ogólnie, e, dla nich najlepiej jakby było pięć dziesięć stopni minimum w zimę i one będą zadowolone. A jak wasze... U, patrzcie jak chucham. A ja, czyli trochę zimno jest chyba. A jak wasze baterie będą zadowolone, to i wy będziecie zadowoleni. Kurde, ale czemu ja tak zacząłem chuchać? Przed chwilą tak nie chuchałem, może zimniej się zrobiło. Albo właśnie cieplej. No, bo od tego to idzie już takie ciepło coraz bardziej, to zaraz się nagrzeje i tu będzie naprawdę fajnie. Także zmierzymy sobie tutaj temperaturę teraz, zostawimy to, pójdziemy sobie robić dalsze rzeczy i wrócimy tutaj zobaczyć, ile stopni poszło do góry. Słuchajcie, moi drodzy, mamy tu w środku aktualnie, zobaczcie tutaj, jeden stopień Celsjusza. I swoją drogą, jakby kogoś interesowało, to mamy siedem i pół kilowata prądu w zapasie. Dobra, mamy jeden stopień Celsjusza, zostawiam piecyk. E, zaraz oczywiście damy żreć kurom, one mają jeszcze żarcia po wczoraj, ale ja im cały czas dosypuję. Słuchajcie, zwierzaki mają mieć żarcia na fulla. Ja będę sobie przy okazji coś tam nagrywał, ale sobie pogadamy. Dobra, słuchajcie widzowie, odpaliliśmy sobie live'ika tutaj, także zapraszam. Jak będziecie kiedyś widzieli, że mamy live'a, no to mamy live'a, sobie tutaj rozmawiamy, jakbyście mieli jakieś pytania do mnie. Jest nasz trzydzieści osób po pięciu minutach, całkiem nieźle. Siemanko gospodarz, sam niedługo będę startował z projektem Kurnik. No proszę bardzo, ja polecam każdemu. E, jeśli chodzi o własne kurki, powiem wam, że tak jesteśmy nagrzani na to, żeby mieć te własne siedlisko jakieś, kupić, takie z budynkami już, wiecie, bo jak są budynki na mapie, no to jest prościej cokolwiek budować, nie? Dobra, ja im dam jeść. No, także trochę tych pytań na live jest, a my sobie w międzyczasie nakarmimy kury. Cholera, tu kamera mi spadła, zaraz gnojownik. Jezu, jak wy dużo jecie w ogóle, kury. Jak wy dużo jecie tutaj. Widzę, mam trzy jajka do zebrania. Także dzisiaj kury się coś obijają. Ostatnio to nawet było okej, bo było ponad połowa jajek z kur. No dobra, moi drodzy, jesteśmy po dwóch i pół godzinach live'a. Niestety nic więcej nie udało mi się <laughs> dzisiaj zrobić. Żeśmy gadali i tak dalej sobie z widzami. Także jak ktoś jest chętny, to pilnować, kiedy są live'y. No i moi drodzy, przez te dwie i pół godziny chodził tutaj cały czas piecyk. Chodził na trójce, ja teraz zmieniam na jedynkę, bo zaraz się zwijam z działki. I e, przez dwie i pół godziny temperatura podniosła się na cztery stopnie Celsjusza. Ktoś by powiedział, że to mało, a z drugiej strony tą kubaturę trzeba najpierw nagrzać. No i kolejna sprawa, że na dworze też jest dużo, dużo, dużo zimniej niż było, jak zacząłem nagrywać. E, zostawiam to tutaj na noc i zobaczymy jutro z rana, jak przyjadę, ile będzie stopni. Czy opłaca się takie miejsce dogrzewać właśnie gazem.
Zobaczcie, moi drodzy, lecimy w nocy na działkę. Jest druga nad ranem. Droga wyboista, ale już troszeczkę ten śnieg się ubił i da radę w miarę tutaj jechać, prawie jak po autostradzie. Na dworzu jest minus osiem. Zaraz zobaczymy, jaka temperatura jest w kurniku. No dobra, dotarliśmy na działkę. Jak widzicie, droga już jest w miarę przejezdna. I teraz lecimy zobaczyć sobie temperaturę. Na dworze aktualnie w aucie pokazywało mi minus osiem. Także jest dosyć zimno. Zobaczcie, światełko działa. O, butla cała oszroniona, to dobrze. I powiem wam, że tutaj, tutaj w środku to jest tak zdecydowanie cieplej, bym powiedział. Zaraz zobaczymy sobie, czy zamarzła im woda, czy nie. No dobra, zobaczcie. Zaraz im wymienimy na nową. Ale w środku woda nie zamarzła, a na zewnątrz minus osiem stopni. No zaraz wymienimy, bo one jak zawsze to nabagniły, nabrudziły do środka. Okej, jest późno i zimno. Ja tu się tak staram w miarę szybko im podać. Zobaczcie, tutaj już mają w miseczce nową wodę. Oczywiście trzy słomy zaraz wrzuciły. Woda z domu przywieziona. Zaraz im damy żreć. No i ja to jestem mega zadowolony. Powiem wam, jestem zadowolony z tego piecyka. Bo... O, jajka, możesz mi na jajka dać rękawiczkę, tu jest <laughs> na drabinie. Także jestem mega zadowolony z tego piecyka. Mówię, zobaczymy, na ile starczy taka butla na minimum. Dam wam oczywiście znać. Ale słuchajcie, tutaj mamy kubaturę, gdzieś sześćdziesiąt metrów kwadratowych, ze trzy metry wysokie, nade mną to nawet jest ze trzy i pół metra. To ile mamy? Z dwieście metrów sześciennych? No sto osiemdziesiąt do dwieście metrów sześciennych. I taki piecyk na minimum tutaj ogarnia. Także, no mega, mega, mega jestem zadowolony. Oj, ciekawe, czy to jest wszystko dzięki naszej ścianie płaczu z kartonów. Zobaczcie, kartony się trzymają, kury nie wyżerają, już dobry tydzień. Przewiewu żadnego nie ma, także spoko. Słuchajcie, zbierzemy sobie jajka, bo widzę, że tutaj kuraki zrzuciły na dół. Niedługo jak się trochę poprawi, ogarniemy tego blaszaka, to będziemy budować własne gniazda, które będą same odprowadzać jajeczka w dół. Jak chcecie zobaczyć takie projekty budowlane u kur, to dajcie znać w komentarzu, standardowo. No dobra, mamy pięć jajek, niedużo, ale są mrozy i kury ostatnio jakoś tak troszeczkę mniej się niosą. Powiedzmy trzydzieści procent dziennie zrzuca jajeczka. Patrzcie, one sobie teraz jedzą, piją, teraz jeszcze kaczuszki dostaną. No i widzicie, za nieduże pieniądze taką butlą gazu można podgrzać ten kurnik. Zobaczymy, na ile dni to starczy. Ja stawiam, że z pięć siedem dni powinno być. Podychę za dobę, za ogrzewanie, nie ma źle, a takich ujemnych temperatur, jak będziemy mieli może ze dwa tygodnie, no to damy dwie stówy, a przynajmniej im woda nie zamarza. Także spoko, ważne, żeby kurczaki miały lepiej. No i dwa, dla magazynu energii to też będzie lepiej, jak nie będzie tutaj minus osiem jak na dworzu, a te pięć sześć stopni na plusie. Bo jak przed chwilą patrzyłem, to chyba było w środku aktualnie cztery i pół stopnia. Zobaczcie, jak Jak leci para, to głównie dlatego, że wszedłem z mrozu i teraz tak tutaj chuchamy. Ale to znaczy, że jest tutaj w miarę ciepło względem tego, co jest na zewnątrz. A wy dajcie znać w komentarzu, czy też w jakikolwiek sposób ogrzewacie kurnik. Ogólnie kury bez problemu poradzą sobie do minus dwudziestu stopni. Ja tutaj to daję głównie ze względu, żeby im woda nie zamarzała, żeby te ptaki miały dostęp do wody praktycznie całą dobę. No i też po to, żeby magazyn energii nie ucierpiał, ponieważ był bardzo drogi i szkoda było, żeby teraz w mrozy osłabić jego żywot.